Witam serdecznie, tu tarocistka Ania. Zapraszam Was na czytanie na miesiąc kwiecień 2021 roku dla znaków z trygonu wody, czyli rak, skorpion, ryby. Słuchajcie, mamy piękne słońce za oknem, piękną wiosnę. Ja to nagrywam 31 marca, bo niestety nie miałam wcześniej czasu, więc nie wiem, czy uda mi się to jeszcze dzisiaj wgrać na YouTube'a, bo to wszystko tam tyle trwa, że masakra. Ale jak nie, no to 1-2 kwietnia będziecie mieli te czytanie. I teraz słuchajcie, będę czytać, ponieważ jest pięknie i radośnie, więc użyję wiosennego tarota, tarota słowiańskiego, którego już znacie, bo z niego czytałam. I pierwszy raz użyję kart, które się nazywają Poszukiwania. Dla spostrzegawczych, może ten znaczek coś Wam powie i podpowie. Karty to nie są karty anielskie, to nie są karty tarota, to są karty, które możemy połączyć z tarotem w czytaniach i które nam tam coś dopowiedzą, jakieś energie, jakieś przekonania czy emocje. O tych kartach, ponieważ one są takie specyficzne, to ja Wam nakręcę osobny filmik i postaram się go Wam wgrać na YouTube'a jakoś tak w weekend, nie? Świąteczny. Jak będziecie w święta mieli chwilę czasu odpoczynku, to możecie sobie go zobaczyć. Zapraszam Was serdecznie. Opowiem Wam o tych kartach, bo z tymi kartami wiąże się pewna historia, więc ją opowiem. Dobra, a dzisiaj tych kart użyjemy jako takie dopełnienie do czytania kart tarota. No to co? A nie, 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 kochani, jeszcze Wam tak. Dziękuję bardzo, bardzo, bardzo serdecznie za suby, lajki, komentarze. Wiecie o tym, że to miód na moje serce, że ja się bardzo cieszę, za niedługo, no za jak długo to się okaże, ale idziemy dzielnie wszyscy razem w kierunku 2000 subskrypcji. Na 2000 subskrypcji jakieś specjalne czytanko. Jak macie jakiś pomysł, o czym to czytanie miałoby być, na jaki temat, w jakiej formie, macie jakieś potrzeby, to piszcie pod dowolnymi filmami w komentarzach. Ja raczej chyba wszystkie komentarze czytam i one są naprawdę przemiłe dla mnie. Jeszcze raz Wam bardzo dziękuję, więc subujcie, lajkujcie, komentujcie, a ja Wam ślicznie za to dziękuję. Bez Was nie byłoby mnie tutaj. Dobra. No to co, słuchajcie, jedziemy. Karty poszukiwania na razie na bok i robimy czytanie dla raczków. Raczki pierwsze. Co dla raków w miesiącu kwietniu, chciałam powiedzieć w tygodniu, <laughs> w kwietniu 2021 roku. Co dla raczków w kwietniu 2021 roku.
Kwiecień 2021. Kwiecień 2021. Co dla osób spod znaku raka? Jakie? O, no i proszę, fruwają karty. Co dla osób spod znaku raka? I co mamy za kartę? Kochankowie, słuchajcie, albo jakieś decyzje życiowe przed Wami w kwietniu, jakieś wybory, albo po prostu miłość piękna nowa. Ja wkładam tych kochanków do środka, do talii. Jeszcze potasuję, co tam dla raków w kwietniu 2021 roku. Co fajnego do raków idzie, na co raki mają uważać, na czym się skupić, a na co nie marnować energii. Raczki, kwiecień 2021. Popatrzmy. Raczki, raczki. Słuchajcie, raczki będą robić oszczędności. No i mamy kartę kochanków. Mamy kartę kochanków, ale raczej ona jest w kontekście raczki jakiejś decyzji, jakiejś bardzo ważnej decyzji. To trochę tak wygląda, to ogólna energia, więc na razie powiem ogólnie, że wy będziecie, wy jesteście jakby, albo będziecie w tym kwietniu kończyć jakiś okres rozpamiętywania, żegnania. To jest karta płaczu nad rozlanym mlekiem, czyli wtedy, kiedy żałujecie jakiejś decyzji, żałujecie rozstania, żałujecie wydanych pieniędzy, żegnacie się z kimś albo z czymś, nie wiem, przeprowadzacie się wbrew własnej woli i smutno wam, bo chcielibyście być tam, skąd przyjechaliście. Wszystkie te sytuacje, kiedy czegoś żałujecie i taka emocja, taki okres w życiu poczucia szeroko rozumianej żałoby jest czasami potrzebna i wy ją będziecie kończyć, wy ją będziecie zamykać. I być może te karty, patrząc na ogólną energię, mówią, to nie jest dobry czas na podejmowanie ważnych decyzji. Efekt też jest taki, że uda wam się, że wam się finansowo uda coś zaoszczędzić, to zaraz popatrzymy, jak będziemy tę energię pogłębiać, te miłościowe i finansowe, czy materialne, czy to faktycznie o to chodzi. Ale też ta karta może mówić o tym, że zachowaj jakieś informacje dla siebie, zachowaj jakąś wiedzę dla siebie, nie rozpowszechniaj jej na razie. Dobra, zobaczmy, co tam dla raków w miłości. O matko, a w miłości się będzie działo, słuchajcie, w miłości będzie gnało. Będzie gnało. Patrząc jeszcze na tą dwójkę kielichów w tym miejscu tego rozkładu, powiedziałabym, nie strać panowania nad wodzami tego konia, czyli w tym pędzie, żebyś się nie zagubił, raku, żeby ci coś nie umknęło, żebyś się nie zagalopował, nie?
Uważaj na podejmowane decyzje w miłości, bo to jest to samo. Uważaj na podejmowane decyzje, na wymyślane rozwiązania, na rozwiązania, które się pojawiają w Twojej głowie. Uważaj na nie, bądź ostrożny, raku. Rada albo rezultat w miłości. W miłości dbaj o siebie. Kieruj się nadzieją, znaczy tak, nadzieja nie zgaśnie, intuicja jest ważna. Natomiast dbaj o siebie. I teraz jak popatrzycie na tą kartę, ta gwiazda, przepiękna kobieta, dolewa wody, dolewa emocji do miejsca, w którym stoi i które jest pełne tych emocji, czyli do emocji swoich, do zbioru, do zbiornika, do zbiornika swoich emocji, dolewa, zasila go. Robi to w dużej równowadze, równomiernie z jednej i z drugiej strony. I teraz to obojętnie, czy jesteście znowu w związku, jakby tak samo dla tych osób, które są w związkach, jak i dla osób, które są same, ty masz się nie zapędzić gdzieś, raku, w coś, bardzo być ostrożny przy podejmowaniu decyzji i wymyślaniu rozwiązań i doładowywać, to też rezonuje z tą czwórką monet, doładowywać swoje emocje, swoje wartości, swoją duszę i żeby nie pozwolić zgasnąć nadziei. To takie przesłanie dla raków. Zobaczmy, co tam w materii, finansach, w pracy dla raków. Aha, to już któryś znak miał. Albo awansujecie, albo dostaniecie dobrą pracę, albo dostaniecie super szefa jakiegoś. Nie? W zależności w jakiej jesteście sytuacji, na co macie uważać. Szóstka monet mówi nam o równowadze w dawaniu i braniu, czyli patrz, żebyś nie został, raku, wykorzystany w sprawach zawodowych czy materialnych, żeby ktoś cię nie wykorzystał. Nie dał ci mnóstwa zadań do zrobienia, a potem nie dostaniesz pieniędzy za to, nie? Tyle, ile myślałeś, że jest warta ta twoja praca. Jeżeli ktoś w sferach zawodowych będzie chciał, żebyś mu pomógł w jakichś inwestycjach, to zastanów się dwa razy. Ja nie mówię nie, ale bardzo to przemyśl. Rada, rezultat, spełnienie marzeń. Słuchajcie, praca będzie waszym spełnieniem marzeń. Dbajcie tylko o to, żeby faktycznie wasza energia włożona w tą pracę była zrównoważona efektami i rezultatami tej pracy. Przecudny szef albo awans, ale taki szef albo taki awans, który będzie spełnieniem waszych marzeń. Nie mam tu co dodać, słuchajcie, bo to są przepiękne, przecudowne karty na tą pracę.
Wyciągniemy teraz z kart poszukiwania dla raka kartę dopełniającą to, co mamy na miłość i to, co mamy na pracę i na materię, co tam dla raków na kwiecień jeszcze za przesłanie, na co mają bardziej jeszcze zwrócić uwagę, czy bądź być czujniejsze raczki w kwietniu 2021 roku. Popatrzmy, co tam raczki na miłość. Intuicja. No tak, mówiłam o intuicji, o nadziei. Nawet te karty są, patrzcie, kolorystycznie podobne, nie? Nie traćcie nadziei, kierujcie się w miłości intuicją. Co tam na pracę czy na materię? <laughs> Nadzieja. Nadzieja. Nadzieja umiera ostatnia. Nadzieja w ogóle nie musi umierać, ponieważ wy w tej pracy będziecie mieli sukces, czyli ta nadzieja, którą macie na jakieś dobre zmiany w waszej pracy, po prostu się spełni. Pamiętajcie tylko o tym, żeby zachować tą równowagę w dawaniu i braniu. Dobra, popatrzmy jeszcze, jakie przesłanie z kluczyków anielskich. <laughs> Czyń cuda w swoim życiu i będziesz czynił. Te karty o tym mówią. Będziesz czynił duże cuda, ważne rzeczy w swoim życiu w kwietniu, raczku. Dziękuję rakom, życzę Wam przepięknego kwietnia. Dziękuję, dziękuję. No i co? I zapraszam skorpioniki. Skorpiony, skorpiony. Co tam dla skorpionów w kwietniu 2021 roku? Co dla skorpionów w kwietniu 2021 roku? Skorpioniki, co tam dla Was? Skorpiony, skorpiony, kwiecień 2021 rok. O, tu mi się obróciła, słuchajcie, piątka mieczy. No, jak podejmujesz jakieś działania albo decyzje, skorpionie, to patrz na bilans zysków i strat. Patrz na to, co zostawiasz za sobą. Nie pal mostów, nie? To takie przesłanie. Ale ja kartę wkładam z powrotem, tasujemy. Skorpiony, kwiecień 2021 rok, kwiecień 2021. Skorpiony. Skorpionki, patrzmy.
Jaka ogólna energia dla skorpionów? No wy w pracy, popatrzcie skorpiony, wy w pracy sukces, jakieś nowe zlecenia, nowe obowiązki, nowe obszary, głównie dotyczące pracy zespołowej się przed wami otwierają i wy będziecie je wykonywać z sukcesem. Będziecie miały też poczucie takie ogólne, że nie widzicie wyjścia z sytuacji, nie wiem czemu. I nie będziecie w związku, znaczy nie będziecie umiały, będziecie się biły z myślami, będziecie miały problem z podjęciem jakiejś decyzji. No to ciekawe, bo generalnie praca Wam będzie służyła. No to też może dotyczyć związków. Patrzmy, co tam w miłości dla skorpioników w kwietniu. <laughs> No to już nic więcej nie ciągnę, słuchajcie. Słońce. Słońce to najpiękniejsza karta w tarocie, najcudowniejsza, mówiąca o spełnieniu marzeń, o sukcesie, o dostatku, o pełni. No i jeszcze jak mamy ją w miłości, to już w ogóle tam się będzie działo, no tam będzie szczęście. Takie po prostu szczęście największe na świecie. Na co macie uważać? A, ale na jakąś królową kielichów i to albo wy, może być wasza energia, szczególnie jeżeli jesteście kobietą, albo może to też być jakaś kobieta, która będzie wam mieszała w tych emocjach, gdzieś będzie kombinowała i nie będzie robiła, znaczy będzie robiła coś niekoniecznie z myślą o waszym dobru. No i taka jakaś z pretensjami. Ale wy będziecie pracować nad swoim uczuciem, nad swoim związkiem. Jeżeli nie jesteście w związku, to będziecie pracować nad sobą i nad swoimi emocjami i będziecie to robić systematycznie, dokładnie, skrupulatnie, po kolei. I dzięki temu, skorpionki, wy po prostu wygracie, uda wam się wypracować coś. Albo nowy związek, albo zupełnie inny, nowy etap w tym związku, w którym jesteście. Natomiast przed wami w miłości w kwietniu po prostu szczęście, szczęście i jeszcze raz szczęście. Ale uważajcie na jakąś kobietę starsza albo w waszym wieku. Dobra, zobaczmy, co tam dla skorpionów w sprawach finansowo-zawodowych. A tu się też będzie działo. O matko, skorpiony, ten kwiecień dla was to po prostu jakiś straszny ruch tu macie. Sprawy ruszą z kopyta. I to będą takie sprawy zawodowe wynikające z przemyśleń, z intelektu, z rozmów. One po prostu, no patrzcie, jak ten koń pędzi, nie?
Tak się będzie działo szybko. Na co w związku z tym macie uważać? A, no właśnie, słuchajcie, skorpioniczki, musicie uważać, bo wy się tak w tą pracę zaangażujecie, że może ucierpieć wasze życie rodzinne, nie? Pamiętajcie o rodzinie, pamiętajcie o bliskich, że oni są i nie samą pracą człowiek żyje, aczkolwiek faktycznie w kwietniu praca skorpiony pochłonie. Jaki będzie efekt, rezultat? Efekt, rezultat będzie taki, że wy będziecie musiały skorpioniki podjąć jakąś decyzję i wybrać. Albo w prawo, albo w lewo. Nie chciałabym, żeby to było tak, ale może się tak dla któregoś z Was zdarzyć, że jak Wy tak w tą pracę popłyniecie w tym kwietniu, a może już popłynęliście też wcześniej, to dom Wam powie, słuchaj, albo my, albo praca. Partner, partnerka Wam może powiedzieć, albo ja, albo praca. Ty się weź zdecyduj. I to będzie to zachwianie domu kosztem pracy. Ale jak tak to połączymy, słuchajcie, to wy włożycie jakby starania w to, żeby ten związek utrzymać, żeby to naprawić. No i macie w miłości sukces, więc jakby, ale to jest ostrzeżenie. Może to też znaczyć tyle dla niektórych z Was, no pamiętajcie, to jest czytanie ogólne, że sprawy ruszą zawodowo mocno z miejsca, mocno ruszą z miejsca i Wy się poczujecie zdestabilizowani, bo będziecie postawieni przed jakąś bardzo ważną, wręcz życiową decyzją, życiowo-zawodową decyzją, czyli to będzie taka bardzo znacząca decyzja. Będziecie musieli wybrać między jakimiś dwoma, czy no przynajmniej dwoma opcjami, a to będzie taka presja czasu, że wy po prostu jakby to nie będzie dotyczyło waszej rodziny, tylko generalnie poczucia destabilizacji. Dobra, skorpiony, zobaczmy, dołóżmy tutaj coś z kart poszukiwania dla Was. Dla skorpionów, co mamy na kwiecień 2021 roku z kart poszukiwania? Jakie jeszcze dodatkowe przesłanie dla skorpioników na miłość i na sprawy materialne, finansowe czy na pracę? Popatrzmy, co tam na miłość, jakie dodatkowe przesłanie. Natchnienie. Będziecie miały natchnienie. No to nie dziwię się, że jak macie natchnienie, to te sprawy miłościowe zakończą się po prostu błyskotliwym sukcesem dla Was. Co na sprawy materialne? Odpoczynek. O, słuchajcie, to jest wyraźna wskazówka, żebyście by nie dały się zagonić, czyli nie uległy tej presji czasu. Ta decyzja, która Was czeka w tej sferze, bo to też to nie musi być zawodowo, to może być, nie wiem, kupno jakiejś rzeczy materialnej, mieszkanie, samochód, dom, zdecydowanie o wzięciu jakiegoś kredytu na coś dużego, na dom. Nie dajcie się presji czasu. Jeżeli ktoś Wam będzie mówił szybko, szybko decyduj się, bo to jest okazja, to Wy się temu nie dajcie pochłonąć. Zwolnijcie, zatrzymajcie się i pomyślcie, czy aby na pewno tak jest, żebyście się nie dali wpuścić, nie dały skorpioniki wpuścić w jakieś pseudookazje. Dobra, co tam dla skorpionów? Przesłanie ogólne z kluczy anielskich. Pozwól się obdarować, pozwól się obdarować szczęściem, miłością, sukcesem i spełnieniem. Przepiękne czytanie dla skorpionów. Bardzo, bardzo Wam dziękuję, skorpiony. Trzymajcie się ciepło. Pięknego kwietnia Wam życzę. Pięknego, cudownego kwietnia Wam życzę. Poczekajcie, zrobię światło, bo w kamerce jeszcze jest stosunkowo jasno, ale ja już mam na stole ciemno. Oj, tak jest lepiej zdecydowanie. Dziękuję skorpionikom. Łyczek wody. I co? I zapraszam rybki. Co dla osób spod znaku ryb? Co dla osób spod znaku ryb na kwiecień 2021 roku? Kwiecień 2021 dla osób spod znaku rybeczki. Rybeczki, rybeczki. Co dla Was w kwietniu 2021 roku? Co dla ryb w kwietniu 2021 roku? Rybki, co tam dla Was? Co tam dla Was? O, jakaś nowa, emocjonująca sprawa. A z kielichów wypadł, nowa miłość. Jeżeli jesteście samotni albo w jakimś niefajnym związku, wkładam go z powrotem. A co wypadło? O, to jak to będzie nowe uczucie, to uważać, żeby to nie był jakiś czaruś, który Was tam zaczaruje i sobie pójdzie, nie? Dobra, wkładamy te karty z powrotem i patrzymy, co dla ryb na kwiecień 2021 roku. Rybki. Ogólna energia jest taka, rybki będą się od czegoś odcinały Będziecie się od czegoś odcinać albo wymyślać jakiś nowy projekt, projekt w sensie no, sytuacji, jakiegoś działania życiowego, który będzie oparty na myśleniu, na logicznych się nie umiem wygadać, na logicznym myśleniu albo na właśnie działaniu konkretnym, szybkim, takie krótkie cięcia, nie? Albo się po prostu odcinacie od jakiejś sytuacji, ale jeżeli jesteście mężczyzną, to może być wasza energia, że wy pójdziecie z uczuciem do jakiejś partnerki albo partnera, ale może też być tak, że to do was przyjdzie mężczyzna piękny, emocjonalny, taki, który będzie o was dbał, będzie was szanował, będzie się wami opiekował, bardzo przecudowny mężczyzna. To jest... On może być rak, skorpion albo ryby spod znaku zodiaku, ale nie musi być, nie? Nie musi być. Bardzo empatyczny mężczyzna, który się gdzieś wami zaopiekuje. Mhm. I będziecie, karty mówią jeszcze, że jak macie jakąś decyzję do podjęcia, której nie jesteście pewni, to jak nie musicie rybki podejmować jej w kwietniu, to jej nie podejmujcie. To jeszcze sobie dajcie czas. Dobra, zobaczmy, co tam dla ryb w miłości. Co tam dla rybek w miłości? O, jakaś osoba spod znaku lwa. <laughs> Spod znaku misia. Spod znaku lwa. Będziecie się wykazywać siłą i mądrością tak naprawdę. I karty mówią, jeszcze nie kończ, jeszcze nie czas na zamykanie jakiegoś etapu, rybko. Jeszcze nie. Jeszcze potrzebujesz coś zmienić w sobie. Potrzebujesz jakiejś, ale mocnej zmiany, jakiejś metamorfozy w swojej miłości, w swoich uczuciach, w sposobie wyrażania tych uczuć. Chociaż dużo mądrości już masz, ale potrzebujesz jeszcze czasu na to, żeby się zadziało, żeby powstało coś nowego i to dopiero będzie zamknięcie jakiegoś etapu, więc jeszcze nie zamykaj etapu, jeszcze pracuj nad zmianami, jeszcze użyj swojej siły, swojej mądrości do tego, żeby tam działać w tych relacjach. Jeżeli to jest o związku, to pracuj nad nim, angażuj się w tą pracę, dbaj o to, żeby ta zmiana nastała. Nie rezygnuj, nie zamykaj jeszcze czegoś w swojej miłości. Rybeczko, tak, to jest taki czas zmian, pracy, ale nie zamykania. Dobra, zobaczmy, co tam w finansach dla ryb. O, a w finansach czegoś żałujecie, ale już będziecie kończyć powoli ten okres odżałowywania. Uważajcie na to, żebyście gdzieś nie utraciły nadziei na coś.
Gdzieś tu jakieś będziecie miały poczucie, że kurczę, to nie, no to nie ma sensu, w ogóle co ja zrobiłam, po co ja to tak zawodowo poprowadziłam, albo po co wydałam jakieś pieniądze. I gdzieś taki przyjdzie Wam smutny, smutny czas, ale karty mówią, daj spokój, daj sobie spokój, rybko, z takim myśleniem, zamknij już to myślenie, skończ już to myślenie, nie trać nadziei, bo pokaże Ci się w kwietniu rozwiązanie, znajdziesz rozwiązanie. Zobaczcie, jak on biegnie. Przeskakuje przez płot z tych buław, w burzy, nie w burzy, znalazł tą zwycięską buławę i biegnie ją pokazać całemu światu. I też dla Was tak będzie zawodowo, że pomimo tego, że będziecie mieli jakieś chwile zwątpienia, to macie nie tracić nadziei, rybeczki, bo to zwycięstwo i to dobre rozwiązanie finansowe czy zawodowe po prostu się pojawi. Ok, rybki, zobaczmy, co tam dla Was mają jeszcze za dodatkowy przekaz karty poszukiwania. Poszukiwania. Poszukiwany, poszukiwana, taki był film. Karty poszukiwania dla ryb na kwiecień 2021 roku. Karty poszukiwania na kwiecień 2021 dla osób spod znaku ryb. Zobaczmy, co one mają dla Was. I na miłość. Doświadczenie. Czyli będziesz korzystał ze swojego dotychczasowego doświadczenia, żeby się zatrzymać i coś przemyśleć w swojej relacji, a jeżeli jesteś singlem, to w sobie, o swoich relacjach dotychczasowych, o swojej miłości, o miłości do siebie. Będziesz bazowała, rybko, na swoich doświadczeniach. Zobaczmy, co tam o sferze materialnej. Mamy ból. No, z kartą piątką kielichów to nam rezonuje doskonale, bo to jest karta straty, karta właśnie płaczu, tak jak mówiłam, nad rozlanym mlekiem. I pomimo tego, że boli, to po pierwsze przestanie boleć, a po drugie będziecie mogli powiedzieć: pokonałem to, rozwiązałem ten problem. Nie wiem, jeżeli macie problem ze znalezieniem pracy i już straciliście nadzieję, no to rybeczki po prostu znajdziecie rozwiązanie, jak sobie poradzić, jak tą pracę znaleźć, albo ją po prostu znajdziecie. Dobra, zobaczmy jeszcze, jakie przesłanie z kluczyków anielskich dla Was. Żyj w zgodzie z samym sobą. Daj sobie czas na rozwój, daj sobie czas na odżałowanie pewnych spraw. Pamiętaj, nie trać nadziei. Ja tak powtarzam jak mantrę, ale to ważna jest karta dla Was.
Bo znajdziesz rozwiązanie. Ono do ciebie przyjdzie nie skądś z zewnątrz, ty po prostu je wymyślisz i ono już jest w twojej głowie i w twoim sercu, musisz je tylko zobaczyć. Przepięknego kwietnia życzę rybki. Dziękuję całemu trygonowi wodnemu za piękne czytanie, za to, że mnie słuchacie, za lajki, suby, za komentarze. Zapraszam, kto jeszcze nie zasubskrybował, a ma na to ochotę, to zapraszam do subskrypcji. Na 2000 subów będziemy szykować jakieś fajne, takie, wiecie, świąteczne czytanko. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam dużo miłości w życiu. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa.